Przyjęcie VIP-a wymaga zastosowania od hotelu szczególnych procedur. O przyjeździe VIP-a są poinformowani wszyscy kierownicy oraz dyrektor hotelu.
Witamy serdecznie w hotelu Amber. Jak minęła podróż? Dzień dobry. Dziękuję, w porządku.
Proszę, karta pobytu oraz klucz do pokoju dla pana.
Dziękuję.
W razie jakichkolwiek pytań służymy pomocą. Życzę miłego pobytu.
Dziękuję. Zapraszam do pokoju. Proszę, to jest pana pokój. Życzę miłego pobytu. Dziękuję. Serdecznie witamy pana w naszym hotelu. Jesteśmy zaszczyceni, że będzie pan naszym gościem. Zapewniamy szczególną gościnność oraz profesjonalizm w obsłudze. Mamy nadzieję, że pobyt upłynie miło oraz będzie pan zadowolony ze spędzonego czasu w hotelu Amber. Z poważaniem kierownik hotelu. Proszę. Dzień dobry. Pana bagaż. Dziękuję, proszę postawić tam. Do widzenia. Do widzenia.
Najważniejsze jest, by zadbać o każde życzenie VIP-a, by gość był zadowolony z pobytu.